Cześć, z tej strony Ania ze Szkoły Księgowości, witam Cię w kolejnej mikrolekcji i dziś bierzemy znowu pod analizę C I T estoński, a konkretnie sytuację, gdy nasz prezes, który jest jednocześnie wspólnikiem, e, wykonuje swoje czynności bez wynagrodzenia. Czy w takiej sytuacji powstaną ukryte zyski? Ukryte zyski, czyli sytuacja, gdy mamy świadczenia pieniężne, niepieniężne, również te bezpłatne, wykonywane na rzecz właśnie wspólników, a nasz prezes, który jest jednocześnie wspólnikiem, na pewno taką osobą również jest i e, one są wykonywane jakby w związku z udziałem w zysku, ale nie w formie wypłaty dywidend, nie w formie bezpośredniej wypłaty udziału w zysku. No i czy w takiej sytuacji, jak on będzie świadczył te usługi w ramach bycia prezesem w naszej spółce, ale nieodpłatnie, czyli nie otrzyma za to wynagrodzenia, to czy powstanie tutaj ukryty zysk? Gdybyśmy analizowali taką spółkę opodatkowaną na zasadach ogólnych, to moglibyśmy analizować to pod kątem, że spółka osiąga zysk, osiąga przychód z nieodpłatnych świadczeń, no bo przecież ten prezes wykonuje pracę na rzecz tej spółki, ale nie otrzymuje za to wynagrodzenia, czyli nasza spółka opodatkowana według zasad ogólnych miałaby przychód z nieodpłatnych świadczeń. A co w sytuacji, gdy spółka jest opodatkowana C I T-em estońskim? I tutaj e, oczywiście prezes może być, e, może być właśnie wykonywać swoją funkcję na podstawie powołania, czyli na podstawie uchwały zgromadzenia wspólników. Może to być za wynagrodzenie, może to być bez wynagrodzenia. Tu kodeks spółek handlowych jakby nie daje nam ograniczeń, więc mogą być obie wersje. W sytuacji, gdy wykonuje taki prezes nieodpłatnie swoją funkcję, no to właśnie się zastanawiamy, czy to jest ukryty zysk. Otóż według interpretacji podatkowej, gdzie jedna właśnie ze spółek opodatkowana C I T-em estońskim zawnioskowała, co w takiej sytuacji będzie się działo, czy będzie musieć to opodatkować i zapłacić podatek do dwudziestego dnia następnego miesiąca. No i właśnie pytanie, do jakiej to daty? Do daty zakończenia jakby wykonania tej usługi wchodzącej w skład czynności zarządu w danym miesiącu, to czy będzie musiała opodatkować, czyli zapłacić podatek? Otóż nie. Otóż organ podatkowy odpisał w interpretacji podatkowej, że takie nieodpłatne powołanie, czyli nieodpłatne świadczenie czynności przez członka zarządu, który jest jednocześnie wspólnikiem, nie będzie stanowić przychodu z ukrytych zysków w C I T estońskim, więc spokojnie może on wykonywać te czynności i będą one neutralne z punktu widzenia C I T-u estońskiego. A jak jesteśmy przy podatkach, To koniecznie nie zapomnij zapisać się na naszą konferencję. Link znajdziesz poniżej. Jest to bezpłatna konferencja dotycząca właśnie księgowości, podatków, kadr i płac, a więc nie może Cię zabraknąć. Spotkasz się tam ze mną i z ekspertami z branży. Będziemy mówić o różnych problemach dotyczących między innymi e, właśnie spółek, e, a więc koniecznie kliknij poniżej, zapisz się, bo już zostały ostatnie miejsca. No i widzimy się na konferencji i w kolejnej mikrolekcji.